Rozdział pierwszy. Wstęp. W ciąży pięcioraczej większość czasu spędziłam jako rezydentka szpitalnego łóżka, gdzie moim głównym towarzyszem był szpitalny posiłek. Mimo ścisłej diety wysokobiałkowej, bez szczypty cukru i soli, moja waga robiła sobie żarty, nieustannie wspinając się w górę. Ale przecież w tej opowieści najważniejsi byli moi mali bohaterowie rosnący w moim brzuchu, a każdy ich ruch był dla mnie jak zwycięstwo. Po porodzie nie stanęłam na wagę od razu. Zajęło mi to kilka miesięcy. Wiedziałam, że dodatkowe kilogramy są, ale czy musiałam znać ich dokładną liczbę? Moje kolana, jak dwa zardzewiałe zawiasy, ledwo wytrzymywały mój ciężar, co zaprowadziło mnie na drugą operację i długą rekonwalescencję na wózku inwalidzkim. Ale co tam waga, kiedy miałam do karmienia czterech małych wojowników. Po 12 tygodniach na moim czterokołowym tronie wstałam, czując się jak po maratonie. Na pierwszej kontroli w szpitalu zapytano mnie o utratę wagi, a ja z niepewnym uśmiechem przyznałam, że nie próbowałam. Moje dzieci potrzebowały mnie, a nie cyfr na wadze. Tak sobie wmawiałam. Życie pędziło między szpitalem a domem. Często jadłam na szybko, łapiąc coś po drodze. Czasu brakło nawet na myślenie o zdrowym jedzeniu, które zdawało się być luksusem. Zdecydowanie nie dla zmęczonej mamusi. W tym czasie moje kolana zdecydowały się na kolejną awarię, co skutkowało trzecią operacją. Kolejny lekarz, kolejne pytania o wagę. Poczułam, że to czas na zmiany. Po wizycie w szpitalu postanowiłam stanąć oko w oko z moją wagą. Kiedy zobaczyłam 112 kilogramów na wadze, moje oczy prawie wyszły z orbit. Przypomniałam sobie, jak kiedyś w moich młodszych latach próbowałam różnych diet. Miałam wtedy więcej siły i energii. Wszystko wydawało się takie proste. Ale teraz, z czwórką maluchów w domu i siedmiorgiem pozostałych dzieci, nawet nie wiedziałam, jak zacząć.